No cześć, siemanderko moi kochani. Już chciałam powiedzieć w środę. We wtorek. We wtorek witam się z Wami serdecznie o poranku. Mamy pogodę do bani, są takie ciemne chmury, jest ciepło, ale takie chmury, jak to mówią, czarne chmury nad nami. I to jest to, co jest. Będzie pewnie zaraz lało. A gdzie ja jadę? Ja jadę na wymianę opon w samochodzie. To, o czym Wam mówiłam około 2 tygodni temu. Jadę, zamówiliśmy i jadę. I wymienię wszystko. Potem Wam powiem, ile to kosztowało, bo wymieniamy 2 opony przednie. W ogóle zastanawialiśmy się z mężem, czy nie wymienić 4, ale mówię, no kurde, no po co wymieniać 4, jak nawet koleś powiedział, że najlepiej te tylko 2, no bo te z tyłu są dobre. No więc po co? No to wymieniamy tym razem 2 opony, dam Wam potem znać ile, co i jak. I kolejny update. Kolejny update tyczy się samochodu mojego męża. Nadal go nie mamy, czajcie to? On oddał samochód, już Wam powiem kiedy. Tydzień temu we wtorek. Tak, tydzień temu we wtorek oddał samochód i ten samochód będzie gotowy prawdopodobnie w ten piątek. Miały być 3 dni, a przedłuża się o tydzień i 3 dni. Ale dlaczego? Wynaleźli tam jeszcze więcej rzeczy i z 4000 zrobiło się 9000. Czajcie to? 9000 dolarów za taką stłuczkę. Z zewnątrz nic niewidoczne, ale tutaj ubezpieczenia po prostu no tak z ciebie zrywają. Wydaje mi się, gdybyśmy poszli do jakiegoś, wiecie, na przykład sami do jakiegoś mechanika i sami płacili z własnej kieszeni na przykład za to, to byłoby 1/4 kosztów. A jak już dochodzi ubezpieczenie, to wtedy te wszystkie miejscówki, które naprawiają samochody powypadkowe, to zdzierają czterokrotnie. Serio. To jest według mnie, to jest po prostu, no, szaleństwo. No ale tak jest. No i co zrobicie? Nic nie zrobicie. Mówię, że mój mąż będzie miał, no, praktycznie <laughs> nowy samochód. Wiecie, z tego bagażnika można by było zrobić. No ale, no tak to jest. No więc dobrze, że my nie musimy tego bulić, ale nieźle. 9 koła za coś, co no, można funkcjonować, jeździć, nie jest jakoś rozwalone. No ale co zrobić? Nic nie zrobicie. Dalszy update. Słuchajcie, bo ja dzisiaj mam strasznie dużo do Was update'ów. Wczoraj, tak, pamiętacie, co Wam mówiłam, że nam ta lodówka kołacze i zmywarka ma ten brązowy osad i wszystko robiłam już z tą zmywarką. I czyściłam, i filtry, i ocet, i jakieś środki czyszczące kupiłam.
Lipa totalna. No i oczywiście pisaliśmy do właściciela. No i właściciel co? Wczoraj mi odpisuje, czy będziemy dzisiaj w domu, bo będzie nowa lodówka i nowa zmywarka. Uuu! Ej, ale się cieszę. Powiem Wam, że już wczoraj wieczorem skończyliśmy totalnie oglądać cały sezon Problem Trzech Ciał, co mega polecam. Na bank będzie drugi sezon tego serialu, że tak powiem, na bank, bo skończył się tak, wiecie, no nie wiadomo jak jeszcze. I co? I obejrzeliśmy i mówimy potem, ja miałam montować, a w międzyczasie mieliśmy już razem umyć te naczynia, bo zlew jest taki znowu. No, my to jesteśmy co do tego beznadziejni do mycia naczyń. Wiecie, no jak się czegoś nie robi i potem musicie coś robić, no to robicie, ale to odkładacie. I potem patrzę, właściciel pisze. I my tacy po prostu, ale ekstra. No i te wszystkie naczynia stoją. Jak przyjdzie nowa zmywarka, nie mogę się doczekać. To już chyba starość, wiecie? Że cieszę się ogromnie z takich najnowszych sprzętów. Właśnie zmywarka, lodówka, mega się cieszę. Będzie wszystko nowiutkie, czyściutkie. Cudownie. Na pewno Wam pokażę, co to za firma, co i jak. Nie mam pojęcia, ile on za to zapłacił. To też nie wiem, jak jest w Polsce, ale tutaj jak coś się psuje, przynajmniej z naszym właścicielem, jak coś się psuje, czy jest jakiś problem, on przyjeżdża, robi to i wy nie musicie, no nie wiem, nie zwiększa wam przez to wynajmu, czy wy nie musicie tego, nie wiem, w połowie pokrywać na przykład. Nie, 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 mamy tak super właściciela, no że mega, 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 mega. Oh my god! Patrzcie na to, samochód wyjechał tutaj. Czekajcie. Ale jaja. No babka wjeżdżała na parking, ale jaja, zaraz wam pokażę. Spójrzcie na to. Parkingu. Oh my gosh. Ej, no to już jest crazy. Tak wjechać, wow. Ja przyjechałam na wymianę opon. Lecimy. No i z wami widzę się, mam nadzieję, moi kochani, później. Słuchajcie, ogólnie wymieniam opony w Walmarcie i za godzinę będą gotowe. I ja przyszłam do sekcji takiej CeraVe, Cetaphil. Zobaczymy, wiecie co, chcę chyba zobaczyć na początku i wziąć taki kremik pod oczy.
Z CeraVe. Zobaczymy, jak mi się sprawdzi, no to potem będę dalej dążyć, drążyć, co sobie by kupić. I dobra, i teraz mam, mówię Wam, godzinę, żeby pochodzić tutaj, popatrzeć, co oni tutaj mają, na spokojnie. Ale idę wziąć sobie kosz. Ale tu też coś mają. Serum z retinolem. O, i to są na te wypryski, na te akne. Idę wziąć kosz, bo mi aż z tą torbą moją za ciężko. A teraz przyszłam do sekcji ubraniowej i pokażę Wam, jak tutaj wygląda moda walmartowska na wiosnę. Zobaczcie, jakie fajne mają sportowe ciuchy. Takie bluzy, bardzo ładne, leciutkie. I z tej strony jeszcze leginsy. Spójrzcie, takie prążkowane, fajne. 15,98. Spójrzcie w ogóle, jakie mega zabawki i mają tutaj takie czekoladowe jajka. Super są, co? Dyszka. Słuchajcie, chodzę tak. Patrzę. Pustki w sklepie. Najlepiej iść do sklepu o godzinie 10. Wtedy na spokojnie możecie wszystko widzieć. Nic nie ma. Chciałam, powiem Wam, kupić taki, jakby to powiedzieć, koszyk mniejszy do święcenia, ale nic ciekawego nie mają, więc idziemy do sekcji jeszcze z butami. Wzięłam póki co tylko ten krem. Tyle. Pokażę Wam buty, jakie mają. Są mega podobne do takich, wiecie, znanych firm. I już Wam pokazuję.
I tu oczywiście ulubione amerykańskie buty, czyli coś a la Crocsy. Ja nienawidzę. Dajcie znać, jak to u Was wygląda, lubicie czy nie za bardzo. I zobaczcie jeszcze na te klapki mega. Addams Family chyba. Tu SpongeBob mamy. Tu Pikachu. Super. Patrzcie w ogóle na tą promkę. To są buty jeszcze takie, no nie wiem, jesienne mogłabym powiedzieć. Było 25 dolarów, teraz jest 7. Słuchajcie, jestem załamana, po prostu jestem załamana. Odebrałam swój samochód, opony wymienione. Co się okazało? Opona tylnia ma też jeszcze nie do końca wbity, tak wbity nie do końca, no nie wiem jak to powiedzieć. Ma też gwóźdź. Rozumiecie to? Ta z tyłu za mną też to ma. Ja sobie myślę, Boże, ale nic nie widać tutaj na ekranie, że powietrze schodzi, cokolwiek. No ale koleś powiedział, żeby to zobaczyć i w ogóle, no i rekomendacja jest, żeby wymienić oponę. No normalnie szał byście dodali. Dopiero co dwie wymieniliśmy i już dwie z tyłu trzeba wymieniać. No bo, no wiecie, jednej nie wymienicie, no więc wszystkie opony do wymiany, a mój mężulo mi mówił, wykrakał, kurde, że może wszystkie, żeby wymienić. Dajcie spokój. A jeśli chodzi o to, ile kosztuje, no to za dwie opony z instalacją 300 dolarów. I jeszcze mi wymienili dodatkowo przednie wycieraczki, bo jedna mi się trochę tak, że tak powiem, rozwaliła. No to mi wymienili, to kosztowało 24. No więc 324 dolary. Chyba 26 te wycieraczki, no bo jeszcze ten podatek, a tam mi mąż mówił, że koło 300, no to 330 dolarów. I z tyłu znowu pójdą 300. No, chcesz mieć samochód? Płać, nie? Oh my gosh. No to to z wydatków takich. Jadę teraz, wiecie co, zastanawiam się, no bo leje jak... Nie wiem co. No leje, no widzicie to. Patrzcie. Leje. Słychać nawet. Nawet jest wiatr. Cudownie. No nic, nie wiem, jechać do tego polskiego sklepu, czy nie jechać, sama nie wiem, powiem wam szczerze. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. I na pewno dzisiaj... Co?
Co ja miałam powiedzieć? Na pewno dzisiaj, ale co to nie wiem. No. Zjadłam. Zjadłam. Mi się cały czas wydaje, że dzisiaj jest środa, wiecie? Nie wiem czemu. I dlatego chciałam już mówić chyba, że na pewno dzisiaj muszę ogarnąć cały tydzień, jak to robić, bo jutro już trzeba do kościoła. To? Chyba nie to. Na pewno dzisiaj. O! No wiem już! Na pewno dzisiaj muszę zrobić, bo wczoraj kupiłam mięsko mielone i mieliśmy wczoraj zjeść, ale nie jedliśmy, więc dzisiaj na pewno muszę zrobić takie kotlety mielone z ziemniaczkami i z mizerią. To mam w głowie. Chce mi się tego i na pewno to muszę <laughs> zrobić. Ale ja jestem ogarnięta. Jejku, łyk wody dla ochłody i ops, widzicie, leci wszystko. W Walmarcie, wiecie co jeszcze kupiłam? Zaraz wam pokażę, który krem wybrałam. Ten. Z CeraVe wybrałam i przetestujemy ten do oczu. I kupiłam sodę oczyszczoną i ocet. I tyle. Boże, ale wiatr. I jeszcze chyba zajadę też do Aldika na chwilę. Polski sklep, nie wiem, może jutro pojadę. Nie, jutro to na pewno nie, w czwartek może, wiecie? To ta kiełbaska będzie taka świeższa, że tak powiem, bo też do koszyczka chcę kupić kiełbaskę. No więc dzisiaj jak kupię, no to wiecie, mrozić to i w ogóle. Czwartek albo piątek nawet. No zobaczymy. Dobra, jadę, bo pogoda tragiczna. O, tutaj pogotowie nagle. Co tu się dzieje w ogóle? Kurde. Jedziemy, moi kochani, bo to nie ma co. Dobra, jedź koleś, ja jadę tu, ty skręcasz tu. Dobra, teraz jeszcze. Dobrze. Jedziemy. No strasznie w ogóle, wiecie co, jak tutaj cokolwiek się dzieje, jak wiecie, na przykład ktoś zasłabnie czy coś, od razu straż, policja, pogotowie, wszystko. Chyba w Polsce też tak jest, nie? Dobra. Wyjeżdżamy stąd. Tu koleś, brawo, krótkie spodnie. Why not? Dobra, jedziemy. Jedziemy, bo to nie ma czasu. Nie ma czasu co gadać, a ja tylko nawijam. No, mężulo mi mój na razie nie dał znać w ogóle, w ogóle, w ogóle, czy mamy, czy nie mamy, jeśli chodzi... No jedź, koleś. Jeśli chodzi o te... No nie mogę się skupić, wiecie? Bo tutaj tak ludzie stoją. Jeśli chodzi o... O co? No i nie wiem o co. Zmywarkę, no i lodówkę. Nic mi jeszcze nie dał znać, czy mamy, czy nie mamy, no ale nie mamy. Raczej nie mamy, bo by mi już dawno pisał, że mamy. Więc słabo trochę, ale mam nadzieję, że dowiozą, będzie fajnie. Dobrze, ja jadę, bo już ja się gdzieś tutaj zapędziłam i nawet nie wiem, gdzie ja jestem, wiecie? Tak pojechałam. Więc uciekam! Widzę się z wami później. Na pewno jak dojdzie ta zmywarka i lodówka, to na bank, na bank, na bank dam wam znać, moi drodzy.
Oki. Bios. <laughs> Słuchajcie, moi drodzy, ja nie mam nic do blondynek, bo według mnie blondynki są przepięknymi kobietami, mają piękne blond włosy, ja mam teraz jakieś rude, takie czy brąz, no nie wiem, trochę blond prześwituje, whatever. Nie uwierzycie, ja się sama z siebie śmieję, nie uwierzycie, jaka akcja. Słuchajcie, jest godzina, jestem tutaj dosłownie od 10, jest godzina 13. I tak, słuchajcie, wymieniłam opony, wszystko, no i koleś mi mówi, no to co wam mówiłam, że kolejna jest do wymiany. Ja Boże. No i dzwonię do męża, a on się mnie pyta, ale które ty opony wymieniłaś? Ja mówię, no przednie. A on mówi, że co? Ja mówię, no jak to co? No przednie były z tym gwoździem. A on mówi, jakie przednie, jak to tylnia? Cały <laughs> czas wiedziałam, że to jest tylnia opona, rozumiecie to? Calutki czas, ale się tak jakoś, no nie wiem, jakby za mgłą po prostu, że to są przednie. No i wymienili mi przednie. Ja tam zajeżdżam i mówię, koleś nie ogarniał, o co mi chodzi i oni zaczęli, że trzeba rotację robić, że nowe do tyłu, z tyłu opony do przodu. I wiecie, ta z tyłu jedna, no to te stare, które wyrzucili, to powinni jakoś przynieść. Zaczęli szukać tych opon, czy już ich nie wywalili. Oh my god, ale mi zrobili, rozumiecie to? Nie wiem, jak mi zrobili, co mi zrobili. Ja nie odróżniam, która opona jest nowa, stara, bo jeszcze dzisiaj deszcz pada. Ale nic mnie za to nie zcharge'owali. Myślałam, że wiecie, za instalację chociaż, czy tam przeinstalowanie, whatever, że mnie zcharge'ują. No taka akcja, że każdy już mnie tam zna. W ogóle ten, który mnie przyjmował, jak przyszłam z tą akcją, że się pomyliłam, to był inny koleś. Drugi potem przyszedł, że co ja tak długo siedzę? Ja mówię, że I messed up. Pierdykam, no jaja jak berety, powiem wam, ale cieszę się, że nie musiałam kolejnego umawiać spotkania, że mi to zrobili. No Blondie, Blondie i co jeszcze? Nasz właściciel napisał, że jednak zmywarka i lodówka będą jutro, więc no mega, mega dzień po prostu. No to jest Karolinka, już muszę powiedzieć Karolinka, bo tak, no czajcie to. Jaja jak berety. Już jestem głodna, <laughs> jestem, nie wiem, no już byłam w domu prawie, rozumiecie, to wyjechałam stąd, rozmawiałam z rodzicami, zajechałam pod sklep tak jakby, bo chciałam jeszcze do sklepu zajść, no i mówię, dzwonię do męża i opowiadam mu to, co się stało, a on do mnie mówi, że to nie te opony. Mieliście też takie akcje? No jaja, no jaja jakich mało, jaja jak berety. Oj, Karo, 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 no ale widzicie, tak to w życiu jest. <laughs> Sama się z siebie śmieję, serio, sama się z siebie śmieję. To jest... Sorki, że tu się tak tłukę, ale Te opony tutaj wsadzam. Niech mam, niech będzie. Dobra, jedziemy dalej, więc dzisiaj Wam zmywarki nie pokażę, no i będę miała taką stertę garów do umycia. Taka sterta, no bo nikt tego nie umyje, a do jutra czekać, to mi już się zasuszy wręcz. No więc dla odstresu, dla zrelaksowania umyję dzisiaj. A teraz jedziemy. Jedziemy. No i co? No i taki dzisiejszy dzień. Słuchajcie, wróciłam na chatę i z tego względu, że nie ma zmywarki nadal, no i dzisiaj nie będzie, to czeka mnie później akcja gary. Tutaj, tutaj, tutaj. Tu już mam przygotowane jedzonko, odgrzewam sobie makaronik z wczoraj. No i co? Kawunia też się robi i zabieram się za robotę najpierw. Muszę trochę popracować, zrzucić ten filmik, żeby mi się, wiecie, tam, no zrzucił po prostu na kompa. No i co? I będzie jedzonko. Dzisiaj nie wiem, czy Wam mówiłam, czy nie, bo ja dzisiaj jestem zakręcona, ale będą kotlety mielone, ziemniaczki tłuczone i mizeria. Tak to będzie. Już mam mięsko tutaj, wyjęłam sobie, żeby mi się rozmroziło i będzie smakowicie. Dobra, pewnie potem Wam pokażę co nieco.
About to leave, already packing.
No i będziemy się żegnać w tym vlogu takim szalonym.
Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me. Let's go, let's be free with me.
I słuchajcie, równo godzinę zajęło mi ogarnięcie tego syfu. Jeszcze mąż mi pomógł, połowę wysuszył, puściutko. Jesteśmy gotowi na nową zmywarkę. Już się nie mogę doczekać, powiem Wam szczerze. No, przypomniało mi się, jak to jest zmywać naczynia Rękoma, po prostu. Sorry, że tak przeżywam te naczynia, ale to był dla nas ogromny szok, naprawdę. No ale już jest robota zakończona. Pięknie umyte, jeszcze raz Wam się pochwalę, cudownie. No i co? W tym vlogu to by było na tyle, moi kochani. Ja idę właśnie go montować, żebyście mieli na jutro. Dziękuję Wam serdecznie, że jesteście, że oglądacie, subskrybujecie. No i ciśniemy teraz po więcej. Dzięki wielkie, buziaczki, do jutra. Bye!